Kraina bajek. Przygody Michała i latającego dywanu. Był sobie chłopiec o imieniu Michał, który mieszkał w małej wiosce pośród bujnych pól i zielonych lasów. Pewnego dnia, spacerując po tajemniczym strychu swojego dziadka, Michał natrafił na stary dywan. Zaintrygowany jego wyglądem, postanowił go wyjąć spod sterty starych rzeczy i wytrzepać z kurzu. Kiedy Michał zaczął wytrząsać dywan, nagle zaczęły się z niego unosić iskry. A potem zaskakujące wydarzenie miało miejsce. Dywan zaczął unosić się w powietrze. Michałowi zamarły ręce, a oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Okazało się, że odkrył on latający dywan. Wow! To niesamowite! Zawołał Michał z ekscytacją. Tak, jestem latającym dywanem, gotowym spełnić twoje życzenia, odezwał się tajemniczy głos z dywanu. Michał był zachwycony i pełen emocji. Postanowił wsiąść na dywan i razem z nim wyruszyć na niezwykłą podróż. Razem przemierzali niebo, podziwiając wspaniałe krajobrazy i mijając góry, morza oraz różnobarwne krainy. Jednakże podróż Michała nie była wolna od trudności. Pewnego dnia, gdy leciał nad gęstym lasem, zauważył, że jakiś potwór zaczyna go ścigać. O nie, co to za potwór? Co teraz? Zaniepokoił się Michał. To jest straszliwy smok górnolotek. Jest bardzo niebezpieczny i zły, ostrzegł go dywan. Michał poczuł, jak jego serce bije mocniej. Musiał szybko znaleźć sposób, aby uciec przed groźnym smokiem. Może uda nam się go zmylić, zaproponował dywan. Rzućmy trochę błyskotek, które mam w swoich frędzlach. Michał natychmiast zaczął rzucać błyskotki za siebie, a dywan kręcił się wokół własnej osi, kreując wspaniałe wzory na niebie. Smok górnolotek, będąc bardzo ciekawy, zatrzymał się, by przyjrzeć się temu widowisku. To dało Michałowi i dywanowi wystarczająco dużo czasu, aby szybko uciec i uniknąć niebezpiecznego potwora. Po tej przygodzie Michał i latający dywan kontynuowali swoją podróż, spotykając na swojej drodze nowych przyjaciół i odkrywając magiczne miejsca. I mimo że mieli do pokonania wiele trudności, ich więź stawała się coraz silniejsza, a każda kolejna przygoda sprawiała im jeszcze większą radość.
Gdy Michał i latający dywan przemierzali nieba nad pełnym morzem, ich uwagę przykuł statek, na którym toczyła się walka. Z daleka dostrzegli piratów, którzy zaatakowali pokojowy statek handlowy, a ich serca wypełniła determinacja, by interweniować i uratować załogę. Michał i latający dywan zastosowali kombinację szybkiego manewrowania i precyzyjnych ataków, aby pokonać piratów. Latający dywan. Szybko, Michał, rzucam linię na pokład, a ty biegnij i podwiązuj im nogi. Michał, rozumiem. Latający dywan. W drogę! Latający dywan zrzucał linię na pokład statku, powodując zamieszanie wśród piratów, podczas gdy Michał, korzystając z szybkości i zwinności, podwiązywał nogi wrogów, utrudniając im poruszanie się i walcząc z nimi. Ta kombinacja działań pozwoliła im zdezorientować przeciwnika i przejąć kontrolę nad sytuacją. W miarę jak walka trwała, Michał i latający dywan zachowują zimną krew i skupiają się na swoich celach, nie tracąc ani chwili. Dzięki sprytowi i współpracy udaje im się obezwładnić większość piratów, wypierając ich na skraj pokładu i zmuszając do poddania się. Ostatecznie, dzięki ich odwadze i determinacji, pokojowy statek handlowy zostaje ocalony, a piraci pokonani. Michał i latający dywan stają się bohaterami, przyjmując wdzięczność załogi statku handlowego, która z radością ofiarowuje im drogocenne skarby jako wyraz uznania. Ten epicki akt heroizmu i współpracy zostaje zapamiętany jako legendarna przygoda Michała i latającego dywanu, która będzie inspirować innych do odwagi i altruizmu. Podczas swojej podróży przez dziką dżunglę, Michał i latający dywan natknęli się na tajemnicze pułapki i dzikie zwierzęta, które czaiły się w cieniu. Wprowadziło to ich w atmosferę napięcia i gotowości do walki, gdyż musieli działać szybko i zdecydowanie, aby przeżyć. Podczas walki z pułapkami i niebezpiecznymi zwierzętami w dżungli, Michał i latający dywan wykorzystali swoją pomysłowość i zdolności do szybkiego reagowania. Michał, zrzućmy te gałęzie i stwórzmy pułapkę dla tych drapieżnych zwierząt. Latający dywan. Dobra myśl, Michał. Szybko. Spróbuję unikać ich pułapek, podczas gdy ty zbudujesz naszą pułapkę. Michał zebrał suche gałęzie i liny, tworząc pułapkę dla drapieżnych zwierząt. Gdy zwierzęta zaplątały się w rośliny, Michał wskoczył na latający dywan i uciekł, unikając dalszych zagrożeń.
Kiedy Michał i latający dywan powrócili do swojej wioski, zostali przywitani z uśmiechami i ciepłymi gestami. Michał: witajcie, drodzy przyjaciele! Przyniosłem ze sobą latający dywan, abyście również mogli doświadczyć magii podróży przez niebo. Latający dywan. Tak, wszyscy możemy razem podnieść się ponad ziemią i zobaczyć świat z zupełnie nowej perspektywy. Rodzice Michała byli zdumieni, gdy zobaczyli syna na latającym dywanie. Matka Michała: Michał, jak to możliwe? To niewiarygodne! Ojciec Michała: synu, jesteśmy tak dumni z twoich odważnych przygód. Ale czy to na pewno bezpieczne? Michał: oczywiście, tato. Latający dywan jest całkowicie bezpieczny. Wszyscy możemy razem odkrywać nowe światy. Mieszkańcy wioski entuzjastycznie przyjęli zaproszenie Michała i latającego dywanu na lot w powietrzu. Wszyscy usiedli na dywanie, czując ekscytację przed nowym doświadczeniem. Jeden z mieszkańców: to jest niesamowite! Czuję się, jakbym był ptakiem. Inny mieszkaniec: dzięki Michałowi i latającemu dywanowi za możliwość zobaczenia świata z góry. Po powrocie na ziemię wszyscy chwalili Michała i latający dywan za ich hojność i odwagę, a wioska zaczęła żyć nową energią i optymizmem, wiedząc, że nawet największe marzenia mogą się spełnić. To było piękne zakończenie ich przygód, które przypominało wszystkim, że przyjaźń i odwaga mogą przenieść nas na najwyższe szczyty. Jeśli podobała się bajka, przybij łapkę w górę oraz zasubskrybuj ten kanał. Dziękuję, widzimy się jutro.